Pewnego sobotniego poranka zrobiłem sobie płatki na mleku i odpaliłem Cartoon Network, by aktywować swój nostalgiczny neuron i przenieść się do czasów dzieciństwa. No wiecie, wtedy, gdy to kreskówki do śniadania były normą. Oczywiście ramówka stacji już dawno się zmieniła, ale nie należę do jej boomerskich wrogów, ba, wręcz uważam, że spora ilość współczesnych kreskówek jest o wiele lepsza niż te, które oglądałem dzieckiem będąc. Jestem straszliwym fanem Adventure Time, Regular Show, Steven Universe czy właśnie Craiga znad potoku. I właśnie transmitowany był maraton tego ostatniego, gdy rozsiadłem się z miską płatków przed telewizorem i pokochałem tę kreskówkę. Twórcami Craiga są Matt Burnett i Ben Levine, scenarzyści ponad 60 epizodów Stevena Universe oraz Shona McGarry, scenarzystka kilku odcinków BoJacka Horsemana oraz Tuki i Bertie. Także jak sami widzicie, są to osoby, które doskonale odnajdują się w branży współczesnych kreskówek. Natomiast co do fabuły serialu, przywodzi mi ona na myśl wspomnienia z dziecięcych lat, gdy to wychodziło się na podwórko i bawiło się ze znajomymi. Chłopiec Craig i jego dwójka przyjaciół Kelsey i JP spędzają swój wolny czas bawiąc się nad tytułowym potokiem, gdzie wiele dzieci z sąsiedztwa wytworzyło swojego rodzaju społeczność. Mamy tu wiele różnorodnych grup z własnymi fortami, jest pchli targ czy małe tematyczne miasta, takie jak na przykład świat z kartonowych pudełek. Są też starsi pradawni, czyli nastolatkowie grający w D&D i wiedźmy pracujące w pobliskiej knajpie, które po prostu przynależą do gotyckiej subkultury. I produkcja ma ten nostalgiczny klimat, gdy dzieckiem będąc, to wyobraźnia była najlepszą zabawką. Do dziś pamiętam jeden odcinek z klasycznego już Świata według Ludwiczka, który skupiał się na tematyce przemijania. Opowiadał o śmierci babci tytułowego bohatera i o tym, jak wnuczek próbuje dowiedzieć się, gdzie ta teraz przebywa. Był to niezwykle poruszający epizod, nadal utrzymany w charakterystycznym, sarkastycznym humorze całego show. Craig znad potoku ma odcinek o równie podobnej tematyce – The Sunflower. Muszę przyznać, że jest to jedna z najbardziej poruszających fabuł w tym serialu. Trójka naszych bohaterów poznaje niejaką San Chan, która zbudowała nad potokiem siedlisko dla chomika. Dziewczynka uwielbia spędzać tu czas, bawiąc się ze swoim ukochanym zwierzątkiem Kuki. Niestety chomiczka zaginęła, nasi bohaterowie odnajdują ją martwą. Kelsey, jako że sama jest w posiadaniu zwierzaka papugi Mortimora, postanawia przekazać koleżance tragiczną wieść i pomóc jej jak tylko się da. I tutaj naprawdę zaskoczyłem się tym, jak wielopoziomowo scenarzyści podeszli do stanu emocjonalnego San Chan. Jesteśmy świadkami wielu etapów żałoby, jakie przechodzi dziewczynka. Od smutku po wyparcie, po wściekłość, sprowadzającą się do desperacji w postaci kradzieży chomików swoich rówieśników i finalną akceptację danego stanu rzeczy. Z pewnością większość z Was, dzieckiem będąc, miało do czynienia ze śmiercią własnego pupila i wie, jakim jest to ogromnym ciosem. Kreskówka nie tylko pokazuje różne reakcje na tego typu tragedie, ale również uczy, że śmierć jest nieodzowną częścią życia, przy tym robi to w naprawdę subtelny sposób. Oczywiście nadal mamy charakterystyczne dla Craiga znad potoku momenty parodiujące popkulturę, jednak to idealnie współgra z finalnym wydźwiękiem. Poruszająca jest tu też cała relacja Kelsey-San, gdzie ta pierwsza desperacko stara się pocieszyć tą drugą i tym samym mamy tu kolejną lekcję uświadamiającą, że każda osoba inaczej przechodzi żałobę. Jednak trzeba wierzyć, że finalnie gdzieś tam wykiełkuje słonecznik i będzie można żyć dalej, wspominając te dobre chwile.